Zrobiłam małą przerwę w filmie, ponieważ odplątywanie na wizji trwałoby zbyt długo. Odplątałam poza kamerą. No i teraz chciałam właśnie pokazać, w jaki sposób jeszcze inny możemy haftować w tą lewą stronę. Wbiłam się normalnie w pozycję jeden, dwa i haftując w prawo lub w dół haftowałabym trzy i cztery, ale w tym przypadku odwrócę również kolejność wbijania igły. Wbiję się w pozycję cztery, w pozycję trzy, prawda? I teraz zobaczcie, jeżeli będę chciała nawet postawić ten obok krzyżyk, moja nić będzie szła tak jakby tutaj właśnie po tej, będzie się załamywała, wręcz otulała tą dziurkę. Wbiję się w pozycję dwa, jeden. No i teraz pytanie oczywiście, w którą stronę prowadzi mnie wzór. Jeżeli wzór mnie prowadzi w dół lub jeżeli wzór prowadzi mnie w górę, no to w zależności od tego też będę w odpowiedni sposób tutaj stawiała trzy lub cztery. Ale powiedzmy, że wzór dalej będzie mnie prowadził do lewego boku, więc również wbiję się w pozycję cztery, w pozycję trzy, prawda? I zobaczcie, też mam wszystkie krzyżyki proste, piękne, mam, mam wszystkie dziurki otwarte. Mam zasadę maksymalnego przełamania nici i idę do krzyżyka, który jest na przykład oddalony o dwa krzyżyki. I znowu wbijam się z tej dziurki, prawda, ciągnę nić z tej dziurki, ciągnę nić tu, prawda? Czyli zobaczcie, taką, taki kąt ostry, bo tam pod spodem ta nić leci, leci w ten sposób. Taki piękny, ostry kąt wyszedł mi przez to, że odwróciłam kolejność wstawiania igieł, czyli wbiłam się w pozycję jakby dwa, jeden. No i teraz pytanie znowu, czy idę w górę i w, czy w dół. Powiedzmy, że będę szła w dół, czyli znowu wbijam się w pozycję tą tutaj trzy i cztery, prawda? I idę w dół. I zobaczcie, wszystkie dziurki, wszystkie dziurki są otwarte i wszędzie zastosowałam zasadę maksymalnego przełamania nici.
No i to by było z grubsza na tyle. Mam nadzieję, że film komuś się przyda, że znajdziecie tu jakieś rady, które pomogą Wam w haftowaniu. Jeżeli ktoś ma jakieś uwagi i oczywiście wie, jak lepiej jeszcze haftować niż to, co ja pokazałam na filmiku, to ja jestem bardzo chętna na, na wysłuchanie wszystkich y, uwag. No i co? To by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam może na jakiś jeszcze następny filmik. Cześć!